Hej Mercedes.
Tak, proszę.
Dzień dobry.
Cześć.
Witam Was w nowym Mercedesie CLA, który zadebiutował w tym roku. Auto, tak samo jak inne kompakty Mercedesa, klasa A, klasa A limuzyna i klasa B, zostało wyposażone w system MBUX, czyli naszego inteligentnego doradcę, który m.in. odpowiada nam na pytania, pomaga wykonywać różne czynności w samochodzie, opowiada nam historie, kawały, a także śmieje się z konkurencji. Dlatego chciałbym, żebyśmy w tym krótkim poradniku przeszli sobie przez kilka najważniejszych funkcji, jakie posiada system MBUX, a także żebyśmy poznali system troszeczkę od środka i jak to wszystko działa. Zacznijmy od tego, jak zaczyna się cała zabawa. Otóż wystarczy wypowiedzieć: Mercedes,
Tak, proszę.
jak się dzisiaj czujesz?
To jeden z najlepszych dni w moim życiu.
Więc właśnie, auto reaguje na zawołanie. Można powiedzieć albo Hej Mercedes,
Tak, proszę.
albo po prostu Mercedes,
Tak, proszę.
by aktywować naszego asystenta. Co więcej, system możemy także włączyć przyciskiem na kierownicy. Jaka jest pogoda w Warszawie?
Teraz w Warszawie zachmurzenie jest duże z temperaturą wynoszącą 21 stopni.
A propos podstawowych funkcji. Samochód jest w stanie powiedzieć nam, jaka jest pogoda w naszym mieście, w innym mieście, a nawet w innym kraju. Ponadto możemy sprawdzić pogodę na następny dzień, co może okazać się przydatne, jeżeli wyjeżdżamy na troszeczkę dłużej albo planujemy wyjazd następnego dnia. A propos śmiania się z konkurencji. Jako że jest to Mercedes, a jego bezpośrednią konkurencją jest Audi i BMW, możemy zapytać samochód, co sądzisz o BMW?
Wyglądają nieźle w moim wstecznym lusterku.
Albo co sądzisz o Audi?
Chyba to samo co ty, bo by cię tu nie było.
Ponadto auto można poprosić o zmianę temperatury, o zmianę siły nawiewu, o włączenie podgrzewania foteli itd., itd. Jednak żeby to zrobić, musimy włączyć samochód.
Hej Mercedes,
Tak, proszę.
jest mi gorąco.
Ustawiam temperaturę na minimum.
A w przypadku, jeśli jest nam zimno, hej Mercedes, ustaw temperaturę po stronie kierowcy na 22 stopnie.
Tak, proszę. Ustawiam temperaturę po stronie kierowcy na 22 stopni.
To samo w przypadku, gdybyśmy chcieli ustawić inną temperaturę po stronie pasażera. Mercedes,
Tak, proszę.
ustaw temperaturę po stronie pasażera na 23 stopnie.
Ustawiam temperaturę po stronie pasażera na 23 stopni.
I tak jak wcześniej wspomniałem z fotelami, hej Mercedes, włącz ogrzewanie fotela.
Tak, proszę. Włączam ogrzewanie fotela.
Ogrzewanie fotela działa w trzech stopniach, które dowolnie możemy również z poziomu systemu MBUX włączyć lub wyłączyć. Hej Mercedes, ustaw ogrzewanie fotela na 2 stopnie.
Tak, proszę. Ustawiam ogrzewanie fotela na stopień 2.
Ustaw ogrzewanie fotela na poziom 1.
Ustawiam ogrzewanie fotela na stopień 1.
I podobnie, tak jak z klimatyzacją, możemy włączyć ogrzewanie fotela pasażera. Włącz ogrzewanie fotela pasażera.
Włączam ogrzewanie fotela pasażera.
Wyłącz ogrzewanie fotela po stronie pasażera.
Wyłączam ogrzewanie fotela pasażera.
W dodatku egzemplarz, w którym się znajdujemy, posiada okno dachowe z zasłoną słoneczną, którą również za pomocą systemu MBUX możemy dowolnie odsunąć albo zasunąć. Hej Mercedes, otwórz rolety.
Tak, proszę. Okej, otwieram rolety.
Zamknij rolety.
Okej, zamykam rolety.
Jakby tego było mało, możemy porozmawiać z samochodem o naszych uczuciach. Hej Mercedes, kocham cię.
Tak, proszę. Spokojnie, tygrysie.
Kocham cię.
Ty też jesteś całkiem, całkiem.
Lubisz mnie?
Lubię cię o wiele bardziej niż stanie w korku.
Z dodatkowych funkcji możemy na przykład wyłączyć środkowy ekran.
Okej, wyłączam wyświetlacz.
Zabawna z tym samochodem sytuacja jest taka, że kiedy wyjedziemy swoim własnym egzemplarzem z salonu, samochód naprawdę mało o nas wie i musi się nas trochę nauczyć. Naszej mowy, tego jak wypowiadamy słowa, tego jak formułujemy zdania i tak dalej, i tak dalej. W sytuacji, w której chcielibyśmy poznać trochę komend i nauczyć się tego, co tak naprawdę potrafi ten komputer, poznać wszystkie jego funkcje i poznać wszystko to, o co możemy zapytać komputer, wystarczy powiedzieć: Mercedes,
Tak, proszę.
pomoc.
W celu zapoznania się z systemem obsługi głosowej, zalecamy przeczytanie wprowadzenia do systemu obsługi głosowej.
Dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Możemy też auto zapytać na przykład, jaki jest przebieg. Co dostaniemy w efekcie? Jaki jest przebieg tego samochodu?
Przykro mi to powiedzieć, ale myślę, że to zależy od ciebie.
O dziwo czasami zdarza się, że pytam samochód o coś, a w odpowiedzi dostaję.
Próbować być miłą dla ludzi, unikać jedzenia tłustych potraw, czytać dobre książki, spacerować i próbować żyć w zgodzie oraz harmonii z ludźmi z całego świata, każdej rasy oraz każdej narodowości.
Co ciekawe, nowy system MBUX nie pojawił się w nowym Mercedesie klasy CLS oraz nowej klasie G. Jest to trochę dziwny zabieg, ponieważ zarówno klasa CLS, jak i klasa G otrzymały, tak jak tutaj, dwa duże ekrany na desce rozdzielczej. Lecz wygląda na to, że klasa CLS oraz klasa G doczekają się ich dopiero po liftingu. Jest to raczej coś, czego nie będziemy używać na co dzień, Jest to raczej bajer, których w tym samochodzie jest naprawdę sporo, który pokażemy znajomym, rodzinie. Rzeczy, które możemy zrobić za pomocą systemu MBUX jest naprawdę wiele. Jednakże są też takie funkcje, których nie damy rady z poziomu komputera wykonać. Jest to na przykład otwarcie okien czy otwarcie okna dachowego. Dlaczego? Ponieważ są to rzeczy głównie związane z bezpieczeństwem, więc wyobraźmy sobie sytuację, kiedy jedziemy z naszymi dziećmi, a one świetnie dogadując się z komputerem przesuwają tacie fotel, otwierają mamie okno i tak dalej, i tak dalej. Tak samo nie zmienimy charakterystyki jazdy samochodu, nie włączymy świateł, więc jak sama nazwa wskazuje, są to głównie funkcje systemu inforozrywki. Możemy poprosić o informacje, możemy zmienić stację radiową i tak dalej, i tak dalej. Zresztą jak sami widzicie, funkcji jest naprawdę wiele. Co więcej powie nam komputer? Czy będę jutro w Warszawie potrzebował parasola?
Istnieje duże prawdopodobieństwo opadów deszczu w Warszawie jutro. Temperatura wyniesie między 15 a 24 stopnie.
Na kierownicy, która znajduje się w naszym egzemplarzu, czyli opcjonalnej kierownicy sportowej AMG, są dwa gładziki. Ten po prawej stronie służy do obsługi tego, co dzieje się po środku. Zaś ten po lewej służy do obsługi tego, co dzieje się przed nami za kierownicą, na naszych zegarach. Tutaj zamiast prędkościomierza możemy wyświetlić zegar, informację o spalaniu, informację od resetu ustawień, przebieg ostatniej trasy, a także podejrzeć informacje z podłączonego urządzenia. Po środku z kolei widzimy aktualny przebieg samochodu i ten od restartu. Tu możemy podejrzeć, jakie jest aktualne zużycie paliwa. Jeszcze niżej są dane od rozruchu, a także od resetu ze średnim spalaniem i średnią prędkością. Po prawej stronie zamiast prędkościomierza i temperatury możemy wyświetlić także aktualne zużycie w większej skali, większy wykres bonusu, mapę, wskaźnik przeciążeń, a także mapę systemów wspomagających. Jest to tyle wygodne rozwiązanie, że niczego nie trzeba robić z poziomu komputera. Za pomocą tych przycisków tutaj ustawiamy tempomat oraz odległość, jaką ma utrzymywać samochód. Ten przycisk tutaj, po lewej stronie od gładzika, służy do otwarcia menu, w którym możemy wyświetlić informacje o podróży, włączyć radio, wejść w ustawienia nośników, albo na przykład zmienić widok zegarów na jeden z czterech dostępnych. Klasyczny, sportowy, progresywny, a także subtelny, który ze wszystkich wyświetla jak najmniej informacji, by nie rozpraszać kierowcy. Ponadto, jak zauważyliście, zniknęły informacje na ekranie środkowym. A co do samej nawigacji, w przypadku kiedy zgłodniejemy, możemy zapytać samochód, gdzie jest najbliższa restauracja, albo po prostu powiedzieć mu, że jesteśmy głodni. Hej Mercedes!
Tak, proszę.
Jestem głodny.
Wybierz pozycję.
W tym momencie komputer pokazał nam najbliższe restauracje, które znajdują się w okolicy. To samo tyczy się samej nawigacji, kiedy chcemy ustawić jakiś cel, dojechać gdzieś i tak dalej. Wystarczy tylko wypowiedzieć adres, ewentualnie podać numer mieszkania. Mercedes!
Tak, proszę.
Prowadź do Jubilerska 10.
Wybierz pozycję.
1.
Rozpocząć prowadzenie do celu lub zmienić aktualne prowadzenie do celu.
Zmień aktualne prowadzenie do celu.
W którym miejscu ma zostać dodany cel?
1.
Cel został dodany do pozycji 1. Prowadzenie do celu jest ponownie rozpoczynane.
W przypadku, gdybyśmy się jednak rozmyślili, możemy po prostu anulować. Hej Mercedes, anuluj prowadzenie.
Tak, proszę. Prowadzenie do celu jest anulowane.
A co do samej nawigacji, jak widzicie, komputer pokazuje teraz mapę w formacie 3D. Jeśli nam się nie podoba, możemy ją zawsze zmienić. Hej Mercedes, mapa 2D.
Tak, proszę. Wyświetlam mapę w 2D.
I z powrotem pokaż mapę w 3D.
Wyświetlam mapę w 3D.
Jest już późno, więc idealna pora, żeby zmienić podświetlenie wnętrza za pomocą systemu MBUX. W tym celu mówimy: Hej Mercedes,
Tak, proszę.
zmień kolor oświetlenia na czerwony.
Okej, zmieniam kolor.
Lub na przykład: Hej Mercedes,
Tak, proszę.
zmień kolor oświetlenia na niebieski.
Okej, zmieniam kolor.
Albo jeszcze inaczej: Hej Mercedes,
Tak, proszę.
zmień kolor oświetlenia na zielony.
Okej, zmieniam kolor.
Tak jak widać, jest to proste, a gdybym chciał to zrobić za pomocą wejścia w system przy jeździe, mogłoby to być troszeczkę niebezpieczne. Dlatego tutaj jak najbardziej na plus system MBUX się przydaje.